Więc nie czekaj i wchodź. Czekamy na ciebie. Teraz promocyjna cena aż 0 zł. Wow, aż 0 zł, super, muszę to ściągnąć. Dobra, odpalamy. O, chyba muszę trochę poczekać. Ale to długo trwa. O, dobra, teraz trzeba stworzyć użytkownika. Wybieramy karnację. Teraz nos, usta, oczy, super, teraz bluzka, spodnie, buty i włosy, cudo. Wygląda jak na filmiku. Dobrze, teraz trzeba wymyśleć jakiś fajny nick. Jak to zajęte, o ten może nawet być. O wow, ile prezentów na start. Super. Wow, pierwsza nagroda za osiągnięcie pierwszego levelu. Super, kolejne nagrody, o i kolejne. Dobra, jak mamy już tyle pieniędzy, to można pójść na zakupy. Jak to tylko dla VIP. A teraz mam za mało hajsu. Nie no, świetnie. Może kupię VIPa? Jakie drogie ceny, to podziękuję. Dobra, to poszukam znajomych. Napiszę hej. Spróbuję w innym pokoju.